Bitwę z oddziałem Tadka Białego A L G L. Pozwolę sobie tylko zacytować odpowiedni fragment. Armia Ludowa to jest to samo co A L G L. Jak Tadek Biały po prostu uciekł, a ten oddział Tadka Białego składał się z Niemców, którzy dobrze wiedzieli, że wojna nie zostanie wygrana przez Niemcy. I dlatego zgłosili się tam, zgłosili się tam, zgłosili się tam. Może jeszcze pozwolę na rozstrzelanie jeńców.
I tak, no dekale usuwacie wszystkie te grupy, te bloku, blokujecie tak, aby nic nie było. I tak, jeszcze wszystkie filmiki typu Komółka osiemnaście P L jeden i, i te wszystkie ka kanały typ, typu tam widziałem jakieś studio. I tak, obrazki wszystkie ustawiacie najlepiej na biały ekran, bia, biało, białe coś. I tak.
Może jeszcze pozwolę na rozstrzelanie jeńców.
Ja go trzymałem, żeby nikt inny nie zajebał. Przepropagujcie ten komunizm.
O godzinie, o godzinie kapitan Szpek wysłał pociągówkę w sile dwunastu ludzi uzbrojonych w trzy R K M-y, pistolety maszynowe. W czasie przejazdu przez las, położony około dwóch kilometrów na południowy wschód od miejscowości Żołbiec, patrol nasz został napadnięty przez, przez leśniczówce, przy leśniczówce, przez bandę komunistyczną. Może tutaj dodam jeszcze, że Tadek Biały po prostu uciekł.
Może jeszcze pozwolę na rozstrzelanie jeńców.
O czym my tutaj rozmawiamy?